Cześć, siemano, witajcie. Z tej strony Mati i witam was w pierwszym odcinku z Paperiu. Dziś pod tym odcinkiem zostawcie jakieś 1000 łapek w górę i subskrypcja. I dzwonek, który obok niego jest. A teraz przejdźmy do filmu. Na samym wstępie się zabiłem. Jak widzicie, patrzcie. Mamy takie coś, robimy tak i jedziemy tak. Zielony jest królem ogólnie, już nie jest. Jestem czwarty. Okej. Jak widzicie, byłem przez chwilę królem. Jestem. Jestem w to na razie bardzo dobry. Ciekawe ile. Wiem! Challenge! Jak zdechnę, wyłączam film. Dobra. Tak. Fajna gra, ale potrafią inni gracze być wkurzający. Jak teraz. Nie zdążył nawet. Gdzie on jest? No i kurde. Dobra. Żartowałem w tym challenge'u. Dobra. Bierzemy zielonego. Lecimy. Ktoś kiblem gra. Toaleta padła. Bateria się wyczerpała dla toalety. Nie, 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 nie. Dziękuję. Do widzenia. Nara.